Witam Was na kanale Faktów Bukmacherskich. Tym razem zapraszam na nagranie, w którym podsumuję trzy poprzednie miesiące strategii długoterminowej. Zanim przejdziecie do szczegółów, pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie na tym kanale, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem i nie jest to porada inwestycyjna. Mimo że od poprzedniego podsumowania minęło już przeszło trzy miesiące, to w trakcie tego czasu niezbyt wiele działo się w strategii długoterminowej, szczególnie w kontekście typowania zakładów bukmacherskich. To wszystko oczywiście ze względu na trwające w tym czasie Mistrzostwa Świata, które podlegały zupełnie innej strategii. Niemniej jednak początek listopada, a także końcem grudnia udało się wytypować kilka spotkań remisowych, a od stycznia strategia ponownie ruszyła pełną parą. W trakcie poprzednich miesięcy kluczowy był okres świąteczno-noworoczny, a konkretnie tutaj ten mecz z dwudziestego dziewiątego grudnia. W tym przypadku doszło do stawki ponad tysiąca trzystu złotych i wówczas remis w meczu Betisu i Athletic Bilbao zagwarantował solidny zysk. Z kolei w styczniu remisy były trafiane z dużą regularnością, co nie spowodowało momentu, w którym stawka musiała się diametralnie powiększyć. Finalnie styczeń udało zamknąć się zyskiem blisko trzech tysięcy złotych, ale jednak nadal należy pamiętać o, o tych porażkach z pierwszej części sezonu, co aktualnie przełożyło się na stratę blisko osiemdziesięciu czterech procent. Czas na sprawdzenie wyników Bitcoina. Tutaj trzeba przyznać, po dwumiesięcznej akumulacji w listopadzie i grudniu udało się całkiem nieźle uśrednić kurs, co na chwilę obecną przekłada się na szesnastoprocentowy zysk przy wkładzie sześciu tysięcy złotych. Również złoto przeszło w okresie listopada i grudnia nieco gorsze chwile, jednak ponownie początkiem lutego udało się zapisać zielony kolor przy tej inwestycji, a aktualnie jest to dwa i pół procent. Więcej szczegółów dotyczących strategii długoterminowej znajdziecie na instagramowym kanale Faktów Bukmacherskich, na który serdecznie Was zapraszam. Śledźcie również kanał na YouTubie, bowiem w najbliższym czasie planuję nagrać kolejne wartościowe materiały. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia. Cześć!